Znajdujemy się w Szafrankach na Podlasiu, gdzie nieruchomość gruntowa czeka na nowego właściciela. Szafranki to kameralna wieś położona w gminie Goniądz, w otulinie Biebrzańskiego Parku Narodowego i dolinie rzeki Biebrzy. Tereny te stanowią prawdziwą perełkę Podlasia. Właśnie tutaj możesz kupić nieruchomość gruntową o powierzchni siedmiu hektarów z bezpośrednim dostępem do drogi publicznej. Ukształtowanie terenu jest równe. Działka położona jest około trzystu pięćdziesięciu metrów od brzegu Biebrzy, co zapewnia jej niezwykłe walory krajobrazowe. Dostępne media to energia elektryczna i woda z sieci wodociągowej. Na tej malowniczej działce możesz stworzyć zabudowę jednorodzinną, usługową, pensjonatową lub turystyczną. Istnieje możliwość podziału nieruchomości na działki po dwa tysiące metrów kwadratowych. Jednym z największych atutów tego urokliwego miejsca jest jego lokalizacja. Bliskość rzeki zapewnia wiele możliwości rekreacyjnych. Ten podlaski zakątek posiada wiele atrakcji i szlaków turystycznych. Najbliżej znajdują się zabytkowa osada Osowiec Twierdza i miasto Goniądz. Ogromną zaletą tego miejsca jest także dobra lokalizacja względem większych ośrodków miejskich. Do Goniądza trzy kilometry, do Grajewa trzydzieści, Białystok leży sześćdziesiąt kilometrów od tego miejsca, Warszawa dwieście dziesięć. Szafranki staną się zieloną oazą dla każdego, kto ceni slow life. Odkryj to wyjątkowe miejsce na żywo. Zadzwoń i jedźmy na Podlasie.